Kim jesteś?
Nikoś, chłopak z miasta.
Pan Nikodem? Nikoś.
A go zastanawiam się, jak Kawulski przychodzi do aktora z propozycją zagrania w filmie, a wiadomo, że jego filmy są hardkorowe, to aktor zgadza się od razu, czy najpierw mówi, najpierw pokaż scenariusz?
<laughs> W sumie mi Maciek od początku pokazał scenariusz. <clears throat> Ta propozycja jakby była poparta scenariuszem, ale nawet jak przeczytałam scenariusz, to miałam takie, jakby tym bardziej mi to <laughs> zafrapowało, dlaczego Maciek chce, żebym ja grała u niego w filmie. I muszę powiedzieć, że z każdą minutą miałam takie coś, nie, no to ekstra, to w ogóle świetny <laughs> pomysł. Także ma duży dar przekonywania, głównie dlatego, że bardzo dobrze wie, czego chce, jest absolutnym pasjonatem, co dla mnie jest, okazało się, totalnie podstawowe. W sensie jakby ta jego chęć robienia filmów, chęć pracowania, chęć zmieniania, ekscytowania się w ogóle samym procesem robienia filmu, no dla mnie jest właśnie dokładnie jakby taką rzeczywistością, czy takim środowiskiem, w którym ja się czuję najlepiej. I no jakoś mnie po prostu kupił od razu, w sensie to po prostu było tak, że właściwie zaczęliśmy rozmawiać i powiedziałam, kurczę, dlaczego nie? No nie zagrałam jeszcze czegoś takiego i z przyjemnością zagram.
Zwłaszcza, że film oglądamy tak naprawdę z perspektyw kobiet, które tłumaczą, dlaczego tego gangstera pokochały, jak sam tytuł wskazuje, czyli my oglądamy go tak naprawdę ich oczami.
Mhm.
I mam wrażenie, że też przez to Kawulski trochę wygładził tą stronę gangsterską, no bo kobiety się tym nie interesowały. Ich interesował Nikoś jako osoba, która do nich wraca i tak jakby dostajemy tylko pewne przecieki o tym, czym on się zajmował. I tak zastanawiam się, dla twojej bohaterki, kim on był?
No takim trochę jakby, wydaje mi się, Robin Hoodem. <laughs>
<laughs>
I tak, wiesz, no to jest fikcyjne, tak naprawdę to jest opowieść wokół prawdziwego Nikosia. To nie jest ani film biograficzny, ani żaden, w sensie to nie jest jakby jego biografia, tylko tak to rozumiałem od początku, że my robimy jakiś rodzaj takiej opowieści, takiej baśni.
Legendy, która o nim krążyła tak naprawdę.
Że... Słucham?
Legendy, która tak naprawdę krążyła.
No tak, dokładnie. I jakby ja chyba lubię myśleć o tym i myślę, że Czarna też, że on faktycznie był jeszcze kimś innym, w sensie tego gangsterka końcówki 70., 80., tych 90. lat, że to było coś innego niż to, co nastąpiło później w Polsce. To, co jakby w 90. latach już tak weszło bardzo mocno, czyli że to, co mówi nasz policjant w którymś momencie, że kiedyś potrzeba było sprytu, jakby bycia wybitnym w tym, a teraz potrzeba być po prostu okrutnym. I wydaje mi się, że ja tak go widzę i myślę, że Czarna też go tak widzi, jako takiego kogoś, kto ma niezwykły urok, ma niezwykły szarm, niezwykłą energię, jest niezwykle pomysłowy, ale gdzieś na koniec jest bardzo fair. To jest najbardziej ujmujące w nim, że to jest taki bohater, no okej, no tu coś ukradnie, tam coś zarobi, tu wie co komu dać, coś, ale że w jakimś sensie to ciągle się utrzymuje na takiej, jakby nie przekracza tej granicy, której wszyscy nie chcemy, żeby ona była przekroczona.
No właśnie mam wrażenie, że ostatnio to jest w ogóle taki trend, bo w zeszłym roku w kinach królował film Najmro, który pokazywał też podobnego bohatera, oczywiście działającego na mniejszą skalę, ale też właśnie, tak jak nazwałeś, takiego Robin Hooda, który tak naprawdę nikogo mocno nie krzywdził, no bo on kradł rzeczy, przedmioty, które no można później odkupić.
Mhm. Mhm.
Nikomu, że tak powiem, życia nie odbierał, ani nikogo nie okaleczał. I mam wrażenie, że dzięki temu też takiemu bohaterowi łatwiej jest po prostu kibicować jako z perspektywy widza.
No tak myślę, że to na pewno pomaga go jakoś <laughs> zaakceptować. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest ciekawe, w sensie rozumiem, że Maciek chciał stworzyć jakiś świat, chciał zrobić film gangsterski, który będzie się fajnie oglądało, który będzie miał jakieś przesłanie. I wydaje mi się, że to mu się udało i mi się bardzo podobało, że ja w jakimś sensie, no ja jestem fikcyjną postacią, nie było nikogo takiego w życiu Nikosia. W związku z tym miałam ten luksus, że nie musiałam sięgać też nawet, nie musiałam żadnego robić researchu, się odwoływać do nikogo, bo po prostu kogoś takiego nie było. I to jest jakby, a chociaż w filmie, no to jest postać jakaś realistyczna. Z drugiej strony wszystkie sceny, które my widzimy z moim udziałem z Nikosiem, one są bardzo takie, jakby widzimy tam ich głęboką relację i coś takiego, że oni się totalnie ze sobą dogadują, że totalnie sobie ufają, że on ma taką jakąś dziwną enklawę tam, że ma jakąś taką osobę, która go nie ocenia, która tak naprawdę niczego od niego nie chce, która na niego czeka i to w jakimś sensie daje jakiś taki rys trochę nierealistyczny, taki jakby idealnej relacji, która no pewnie jak to oglądamy, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że fajnie by było, jakby była możliwa, żeby to faktycznie w realnym życiu się mogło zdarzać.
Tak, znaczy faktycznie twoja postać dla niego jest taką jedyną pewną rzeczą w życiu, do której on zawsze może wrócić. Czasy się zmieniają, otoczenie się zmienia, ona zawsze na niego czeka i zawsze przyjmuje go z otwartymi ramionami.
Mhm.
Czyli to jest taki jeden stały punkt w jego życiu, który daje mu tam jakieś oparcie w tym wszystkim, co się dzieje. A zastanawiam się, co ty, jako osoba też wychowująca, tak samo jak ja, wychowująca się w latach 90., wiedziałaś o Nikosie? No bo legenda o nim krążyła wszędzie. Nie ma znaczenia, gdzie człowiek mieszkał, czy na Pomorzu, czy w stolicy, czy w górach.
Tak.
Każdy słyszał o Nikosiu i zastanawiam się, jaka była twoja wiedza na temat tego gangstera?
Chyba nie była jakaś specjalnie wielka, <laughs> niestety, ale ja mam wrażenie, że ja miałam takie jakby w świadomości właśnie dokładnie coś takiego, jakiegoś takiego faceta z jakąś szaloną wyobraźnią. W sensie, że to mnie frapowało, no nie na tyle, żeby jakoś zgłębiać temat, ale wydaje mi się, że on w mojej świadomości dokładnie funkcjonował jako ktoś taki, jako zupełnie ktoś inny niż potem, w co potem wkroczyła polska mafia, w sensie no mafia, no, jakąś taką absolutnie coś brutalnego i coś nie do zaakceptowania.
No zwłaszcza, że to był człowiek, który był...
Że właśnie z jakimś Robin Hoodem obcujemy i z kimś takim, kto jakoś skorzystał, miał jakiś dziwny pomysł na tę zmieniającą się rzeczywistość w Polsce i na tę komunę, potem na tę przemianę, która nastąpiła. Że to gdzieś miało jakiś swój urok.
No zwłaszcza, że tak jak ten film mówi, no on działał tak, żeby wszyscy go kochali, bo jak wszyscy będą go kochali, to wszyscy będą go chronili. I sam fakt tego, że faktycznie był związany chociażby z Lechią Gdańsk i z jej największymi osiągnięciami klubowymi, czy tym, że mogliśmy oglądać go w filmie Sztos Olafa Lubaszenki, czy był tam jakimś mecenasem na festiwalu filmów fabularnych w Gdyni, pokazuje, że no, był wszędzie. To był taki, można by, w obecnym żargonie można by nazwać go nawet nie gangsterem, a celebrytą.
No coś takiego, tak można powiedzieć.
A powiedz mi, czy dostając taką rolę, tutaj widziałaś dla siebie jakieś wyzwanie? Czy Kawulski postawił przed tobą jakieś zadania, których ty aktorsko jeszcze nie miałaś okazji robić? Czy po prostu sama magia współpracy z tym reżyserem, tak jak mówiłaś, jego przygotowanie, jego dedykacja do projektu były właśnie tym faktorem, gdzie powiedziałaś, super, spróbujmy.
To było coś, co mnie totalnie do Maćka przekonało. My żeśmy się nie znali wcześniej i on mnie po prostu absolutnie oczarował tym. Jakby swoją energią i takim właśnie, że wiedziałam, ojej, no to się nie będziemy ani nudzić, ani nie będziemy dobijać, bo było widać, że on naprawdę lubi i chce ciężko pracować w takim sensie, żeby rozwijać cały czas ten projekt i żeby nad nim pracować. Ale oczywiście rola miała znaczenie, bo ja przeczytałam ten scenariusz i naprawdę się zastanawiałam, jak można chcieć mnie obsadzić w takiej roli, no bo ja oczywiście nie grałam jeszcze. Tylko właśnie no, chciałam od Maćka usłyszeć, o co chodzi, dlaczego on wpadł na taki rodzaj.
No i dlaczego? Czym cię przekonał? Czym cię przekonał? Jeśli możesz rzeczywiście się tym podzielić.
On powiedział coś takiego, że przy całej jakby cielesności tego wszystkiego jemu by chodziło o jakiegoś ducha w tym <laughs> i że ja mu tego ducha przyniosę. No więc uznałam, że jest to jakiś szalony komplement.
I pomyślałam sobie, no dobrze, no to spróbujemy tak to zrobić. Ale cała ta otoczka, jakby to, że jednak to jest dziewczyna gangstera, jednak, że na tym właśnie stadionie, w tym futrze tam się kłócimy z bohaterem granym przez Eryka Lubosa i że to ma taki, no ma swój charakter, no zupełnie inny i że potem to jest i określony kostium i określony make-up i to jest jakiś określony bardzo świat. Mnie to bardzo ciekawiło, bo ja nie grałam takich rzeczy i pomyślałam sobie, a kurczę, no to czemu nie wskoczyć tam na chwilę, jeśli takie mamy po prostu uprzejme zaproszenie. Poza tym też bardzo istotną osobą tutaj jest Tomek Włosok, bo to jest w tej sytuacji wydaje mi się bardzo istotne, z kim się gra. To jest twoim partnerem w takim filmie i Tomek właśnie jest jakby idealną według mnie osobą do tego, bo on niesie, on ma taką charyzmę i taki wdzięk, że jesteś absolutnie w stanie uwierzyć, moim zdaniem, od pierwszego momentu, że on dokładnie mógł to wszystko robić i przechodzić jakoś tak do pewnego momentu suchą stopą, bo ma taki urok i z nim się świetnie pracuje. Super to było jakoś miłe, bezpieczne, żeśmy się rozumieli właściwie bez słów tam. Dużo też zabawy w tym było. To jest, wydaje mi się, istotne, w sensie fajnie jest robić rzeczy, które nam przynoszą przyjemność, radość. I to nie dochodzi, żeby tam się jakoś specjalnie wygłupiać na tym planie, no bo wiadomo, że to jest praca. Ale wydaje mi się, że ten rodzaj takiej ekscytacji tego, że to się chce zrobić i że w tym jest tyle pozytywnych emocji, to jest bardzo okej, bo mam nadzieję, że to się w jakimś sensie przenosi na ekran i że potem jak ktoś to ogląda, to że w jakimś sensie dostaje jakiś coś pozytywnego też w tym. Jakiś taką...
Nie no, ten film w ogóle składa się tak jakby z trzech aktów. Dla mnie jest trochę za długi jak na jedno posiedzenie, no ale to już jest osobna kwestia, ale widać, że tak jak mówisz, dobrze się tam bawiliście. Ta wasza energia jest tam wyczuwalna, co jak rozumiem sprzyja później odbiorowi całości. Tak się jeszcze zastanawiam, jak myślisz, czy takie filmy, bo tak jak mówię, mamy ostatnio taki trend, że pokazujemy ten gangsterki, tak jakby trochę się już oswoiliśmy z tym, że ten czas PRL-u też możemy pokazywać nie cały czas w tym kontekście smutnej Polski, przybitych ludzi, stłamszonych przez system, tylko pokazywać też trochę ten koloryt, że no jednak były te aspekty życia, gdzie nie było tak źle.
Mhm.
No nie każdy by żył tylko w tej szarości przybitym tym, kiedy pokonamy komunę. Tylko że no, życie też się toczyło swoimi torami, bo nawet ten film tak jakby omija w ogóle nie pokazuje tego systemu, prawda?
Mhm, tak.
Tylko pokazuje, że byli ludzie, którzy jakoś się z tym pogodzili i starali się przeżyć. Czy ty widzisz w polskim kinie, że ten trend zaczyna być coraz mocniejszy, żeby trochę też pokazać tego normalnego życia, bo była też zupa nic, tak jak powiedziałem, było Najmro, czyli trochę takiego też pokazywania zwykłego, normalnego życia.
No, tak, na pewno ten PRL jakoś wrócił, mam wrażenie, w wielkim stylu i on wrócił w jakichś takich kolorach, bo faktycznie jest tak, że te filmy jakby jeszcze sprzed jakiegoś czasu, one masz prawie wrażenie, że są jakby były czarno-białe, w sensie, że jakby nawet w sensie obrazu, że one są zupełnie inne. I nasz film i Najmro, mam wrażenie, że one są po prostu ferią barw i jakichś różnych ciekawych postaci. No, wydaje mi się, że być może jest tak, że po prostu minęło wystarczająco dużo czasu, żebyśmy nabrali jakiegoś dystansu do tego i żeby chcieć o tym czasie też opowiedzieć w jakiś inny sposób, żeby w jakiś sposób też go jakoś fajnie, pozytywnie odzyskać. No i to w obydwu tych przypadkach to nie jest taki no name, w sensie to nie jest ktoś, pierwsza lepsza osoba z ulicy, w sensie to są historie konkretnych, bardzo barwnych postaci, których zapewne w PRL-u było sporo. Więc wydaje mi się, że fajnie, że kino sięga po to, bo to są ciekawe historie, a też pewnie ten koloryt, ten jakby to jaki był PRL, że to już też dla kolejnego pokolenia po prostu jest dosyć egzotyczne. W sensie, że to już zaczyna być ciekawe, a takie samochody, a takie radia, takie ubrania, jaka stylowa <laughs> właściwie, no te okulary, różne rzeczy, że tym się można zacząć bawić. Wydaje mi się, że fajnie, że polskie kino się tym bawi.
Wydaje mi się, że też to jest dlatego, że coraz młodsi reżyserzy dochodzą do głosu i oni trochę inaczej patrzą na ten czas, bo oni się wychowywali w tym czasie, dorastali i mają zupełnie inne spojrzenie na to. I to też
Tak, a może też to inaczej pamiętają, no bo wydaje mi się, że też, wiesz, możesz pamiętać właśnie jak typu miałeś tam, nie wiem, 7 lat, to jest co innego niż miałeś 17. Znaczy wtedy jak miałeś 17, to być może to było bardziej obciążające. Jak miałeś 7, to być może pamiętasz jakieś paczki, jakąś gumę mambę, nie wiadomo co. W sensie twoja perspektywa jest inna, ona jest lżejsza, dużo lżejsza. Myślę, że nasza na przykład właśnie jest już inna niż kogoś, kto jest 10 lat czy 15 lat od nas starszy, że my pamiętamy też różne fajne rzeczy z tamtego.
no tak mamy ten powrót do tamtych dni, co kiedyś nazywało się powrotem do Legolandu, gdzie mamy spojrzenie na ten czas właśnie przez klocki Lego, wypożyczalnię kaset wideo, magnetowid w domu, czyli zupełnie te i inne aspekty, a tak jak mówię, życie tutaj te systemu toczy się obok.
Tak.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo w takim razie.
Bardzo dziękuję.
Powodzenia życzę i do następnego razu. Kiedy taki reżyser jak Kawulski przychodzi z propozycją zagrania w filmie o gangsterze, a już nie jeden taki nakręcił, to jaka myśl na początku aktorce przychodzi do głowy? Kurde, to będzie hardkorowo, czy no dobra,
<laughs> To jest bardzo interesujące pytanie, dlatego że Maćka już poznałam wcześniej, bo był producentem, współproducentem filmu, w którym też grałam. I dokładnie.
365 dni, no nie bójmy się wymienić tego tytułu.
I tam się poznaliśmy na planie. Widziałam oczywiście jego pierwszy i drugi film. I I po prostu jest niezwykle inspirującą osobą, to znaczy, że trochę wszedł do tego świata filmu z zupełnie innej strony i robi to kino bardzo autorskie, robi historie, na których się zna, które go inspirują i takie zaproszenie było dla mnie fajnym wyzwaniem. Zresztą w ogóle podróż w czasie zawsze dla aktora jest fajną przygodą, ale też jakby akurat moja postać, którą gram w filmie Jak pokochałam gangstera, była jakby takim wyzwaniem, którego do tej pory nie dostałam, więc zawsze lubię zaskakiwać i robić coś, grać takie postaci, które są zupełnie różne ode mnie i których jeszcze nie próbowałam, nie odkryłam takich kart w sobie.
A co w takim razie w tej postaci jest takiego, czego wcześniej ci nie proponowano?
Moja postać Haliny jest femme fatale, jest, można powiedzieć, kobietą, która jest bardzo elegancka, przyzwyczajona do tego, że żyje w luksusie, dlatego że można powiedzieć, że żyje w świecie gangsterskim. Jej brat jest gangsterem, czuły Roman, którego gra Rafał Mor. I po prostu jest jakby należy do tej elity tamtych lat, to znaczy, że jest otoczona bogactwem na tamte czasy, wspaniałymi kostiumami, strojami, żyje na wysokim poziomie i jest niezwykle elegancka, więc fajnie było poczuć się na planie właśnie w ten sposób. Bardzo elegancki i taki elegancki i no, taki, można powiedzieć, brakuje mi teraz słowa.
To może ja ci wejdę w słowo tutaj,
No, wejdź mi w słowo.
bo z tego, co możemy zaobserwować, Kawulski wygładził trochę tą całą sferę gangsterską, czyli pokazał twojego brata i twojego męża filmowego jako osoby robiące bardziej przekręty i trudno nazwać ich gangsterami, bo nie widzimy jakichś ich tutaj przemocowych rzeczy, które oni robią. Krew się nie leje, wszyscy żyją, wszyscy mają koniczyny na miejscu, więc się zastanawiam, czy twoja bohaterka też do tego tak podchodzi, że no może i oni są przestępcami, ale w sumie nikomu nic złego nie robią, krzywda się nikomu nie dzieje, znikają tylko rzeczy materialne, które zawsze można gdzieś tam pieniędzmi odkupić.
Bardzo dobrze, że o tym mówisz, dlatego że zawsze jak się robi historię, opowiada historię na ekranie, którą znamy z jakby życia tu i teraz, to się dzieje takie coś, że chcemy znaleźć potwierdzenie na ekranie. Ale tutaj trzeba to wyjaśnić, że to jest historia inspirowana życiem Nikodema i że to jest historia tak naprawdę pokazana z perspektywy reżysera, jak on sobie to widział, jak on sobie to wyobrażał. Więc wydaje mi się, że on celowo wybrał taką konwencję, bo też nie ukrywajmy, jest to w pewnym sensie konwencja, w jakiej my opowiadamy, jaką tworzymy film. Czyli taka konwencja, że niekiedy aktorzy patrzą do kamery, zwracają się bezpośrednio do widza, potem wracamy do akcji, więc ten zabieg moim zdaniem Maciek Kawulski specjalnie zrobił, żeby pokazać trochę ten świat nie tylko od tej strony brutalności, czego absolutnie nie gloryfikuje, tylko żeby pokazać człowieka, który nie tylko był na samym szczycie, ale również pokazać jego człowieczeństwo, czyli ten upadek, ten mrok, to, że może nam się wydawać w życiu, że czasami mamy wszystko, ale w pewnej chwili możemy wszystko stracić. I cokolwiek dla tamtej rodziny i dla tamtych czasów znaczyło wszystko. Też można powiedzieć, że wtedy były specyficzne czasy i ciężko nam dzisiaj rozliczać kogoś za tamte czasy, bo one były zupełnie inne niż teraz. I wydaje mi się, że ta konwencja jest celowa, to znaczy nie gloryfikowanie świata gangsterskiego i tych czynów. I moim zdaniem <laughs> wszyscy wiedzieli, co Nikoś robi i nie było to żadnym sekretem, ale wtedy to były takie czasy, kiedy w Polsce no, wszystko się działo po raz pierwszy i to były czasy transformacji w naszym kraju.
Nie, no tak, no oczywiście, no bo przecież mamy, że Nikoś nawet wystąpił w filmie Olafa Lubaszenki Sztos, prawda? W samym filmie pokazujemy, że był związany z Lechią Gdańsk na wysokim stanowisku, a i jak był Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni, też był tam obecny i nie jako jakaś szara eminencja, a po prostu dziennikarze i gwiazdy do niego podchodziły, więc widać, jak to wszystko było sprzężone.
Dokładnie.
A zastanawiam się, nim ty przystąpiłaś do tego projektu, jaka była w ogóle twoja wiedza na temat Nikosia? Bo oczywiście, że taki gangster w Polsce był, no to chyba wszyscy wychowujący się w latach 90. wiedzieli, ale ty miałaś jakąś większą wiedzę na jego temat. Interesowała cię w ogóle ta historia, czy dopiero ją tak bliżej poznałaś przy pracy nad tym filmem?
Ja jestem z Pomorza, więc wiedziałam oczywiście o Nikosiu, ale tak naprawdę szczególnie zaczęłam się interesować tą historią, kiedy dostałam propozycję zagrania w tym filmie. Muszę powiedzieć też, że reżyser wszystkich nas stopował w takiej ciekawości o pierwowzory, dlatego że chciał, żeby to była jego interpretacja tej historii, to znaczy, żebyśmy zostali w swojej wyobraźni i dali swoją kreację, a nie próbowali się odzwierciedlać jakby prawdziwą historię, bo to nie jest dokument, to jest po prostu film. Oczywiście twórczość Maćka też możemy widzieć, bo Jak zostałem gangsterem jest zupełnie inną historią, jak pokochałam gangstera. To są dwa zupełnie różne filmy, ale właśnie niepołączone.
Ale połączone.
To łączy je,
Połączone. Połączone chociażby rolą Chabiora, który gra znowu tego samego gangstera, oraz jedną sceną, gdzie słyszymy bohatera poprzedniego filmu, który wygłasza swoją pamiętną kwestię, gdy Nikoś ukrywa się w pewnym pomieszczeniu. Więc jak rozumiem, one są połączone.
okej, ale nie są kontynuacją.
Nie, to tutaj nie powiedziałem, że są kontynuacją, powiedziałem, że są...
O to chciałam powiedzieć, że nie jest to kontynuacja, jest to osobna historia, więc dla mnie było właśnie bardzo fajne w pracy z reżyserem i nie można pominąć też głównego bohatera, czyli Tomka Włosoka, który odegrał rolę Nikosia fenomenalnie.
Nie.
Więc fajne było w ogóle w naszej pracy to, że bardzo dużo się spotykaliśmy, rozmawialiśmy. Maciek pokazywał nam, jak chce filmować pewne sceny, jak chce ujmować i prowadzić różnorodnie relacje kobiece z Nikosiem, dlatego że nie ukrywajmy, że trochę tych kobiet w filmie jest.
Tak.
Możemy je oczywiście wymienić. Agnieszka Grochowska, Krystyna Janda, Julia Wieniawa, Edyta Herbuś, Ania Czartoryska. Jak kogoś pominęłam, to jeszcze proszę dopowiedz. I no sam tytuł, Jak pokochałam gangstera. To jest trochę też o tym, że kobiety kochają łobuzów. I to, co miał Nikoś, on miał niesamowitą charyzmę. To, jak Tomek Włosok to zagrał, to od pierwszego jakby zobaczenia go na ekranie wiemy, że on ma taką charyzmę, która może pociągnąć resztę za sobą, że kobiety po prostu wariują na jego punkcie. On wystarczy, że jest i ma taką osobowość i stworzył właśnie taką postać. I to było bardzo fajne właśnie w pracy z Maćkiem i z Tomkiem, że bardzo dużo rozmawialiśmy, też próbowaliśmy sobie wcześniej przed wejściem na plan różne sceny i Maciek naprawdę musiał precyzyjnie nam tłumaczyć, dlatego że jak widzowie będą widzieć film, tam jest bardzo dużo bardzo skomplikowanych technik reżysersko-montażowych, że my musieliśmy jako aktorzy znaleźć się, gramy jedną scenę, ale z tej sceny w ogóle jesteśmy w innej przestrzeni, więc to naprawdę było bardzo duże wyzwanie. My musieliśmy się w tym połapać i dlatego też wcześniej się spotykaliśmy na próby, żeby zrozumieć trochę świat Maćka, bo Maciek wszedł na plan doskonale przygotowany, wiedział dokładnie, czego chce i był bardzo otwarty na to, co my proponujemy i z jaką my inicjatywą wchodzimy w nasze postaci.
I bo oglądając tak do twoją postać i to, co się dzieje, to miałem w ogóle wrażenie, że oglądam trochę Crystal z Dynastii. Już pomijając to, że zazwyczaj ze swoim nowym ukochanym widzieliśmy cię na schodach, jak patrzysz z góry na wszystkich, no to miałem takie wrażenie osoby wyniosłej, spokojnej właśnie z tych wyższych sfer. Co tam się dzieje, to niech się dzieje. Ja jestem ponad to.
Wiesz co, tak.
Trochę dobrze złapałem tą twoją interpretację, czy kompletnie źle?
Tak, zależało mi na tym, żeby uchwycić takie coś, że Halina doskonale się odnajduje w tym świecie gangsterskim, jest do tego przyzwyczajona. Ma wszystko, co potrzebuje, ma pieniądze, ma urodę, ma klasę, wszyscy się w niej kochają. Można powiedzieć, że niczego jej nie brakuje.
A tu cię zastopuję, bo miałem wrażenie właśnie, że w momencie rozwodu cały czas ma z tyłu głowy i to po niej widać, za każdym razem jak się spotyka z Nikosiem, że to jest ta jedna rzecz, którą ona wie, że chciałaby mieć, ale nie może mieć. A facet, który stoi obok niej, to jest substytut, to jest po prostu...
<laughs> Bardzo dobrze odczytałeś wszystkie moje intencje, bo przez ten drobny zabieg chciałam pokazać to, że Nikoś, on nie kończył relacji, one po prostu przechodziły w inny wymiar. Też nie ukrywajmy, mieli ze sobą dziecko, więc zawsze się spotykali na święta i po prostu Nikoś niezwykle dbał o rodzinę. I trochę tak było, że mimo tego, że Halina bardzo kochała Nikosia, nie mogła z nim być, bo nie pozwalała jej w tym jej duma, jej honor i to, że jest ktoś jeszcze, że są inne kobiety. I po prostu jakby wiedziała, jakie są zasady tej gry, można powiedzieć, tej miłości. Nikoś, wchodząc w ten związek, też wiedział, czego Halina oczekuje. I niestety no, miał taki temperament i miał taki charakter, że niestety tak poprowadziło się jego życie, że nie zostali ze sobą razem, ale też wydaje mi się, że właśnie kluczowe dla mnie było w tej scenie pokazane te emocje, właśnie to, że ona musi się z nim rozstać, ale zupełnie nie chce tego zrobić.